Siema, z tej strony Echo. Dzisiaj wrzucam już drugi filmik. Dzisiaj jednak kupiłem antywirusa. Myślałem, że potrwa to dłużej, ale jednak nie. Kupiłem Max Cafera. Działa on na laptopy, komputery, tablety i telefony, iPady i różne takie tam gówna. I co? I myślę, że jutro go już wgram sobie. I filmik z jakiejś gry. No wkrótce, tak? I teraz mam dla was propozycję. Ja zrobię krótkie cięcie i zaraz was wracam. Dobra, już jestem. Może antywirus teraz pójdzie tutaj. I dobra. Pierwsza seria. Chcecie Borderlands 1? Tak wygląda. Czy chcecie FIFA 14? Napiszcie mi w komentarzu. <clears throat> Za niedługo będę zamawiał FIFA 15 oczywiście. I teraz tak, macie opcję między tymi dwoma grami. Potem zamówię jeszcze więcej gier. Albo jakąś serię coś wykombinujemy. Tak wygląda moje stanowisko pracy, że tak powiem. Potem będę zmieniał, bo tam będzie, już widzicie pewnie plazmę i głośniki. Bo mam nowy pokój, dopiero skończony. I tu będzie takie wielkie biurko. Takie o, długie. I tu będę miał wszystkie komputery i takie tam. I tu będzie telewizor i głośniki. Więc na razie tak wygląda stanowisko mojej pracy. Więc to wszystko i tak, napiszcie mi, co myślicie, co chcecie pierwsze. Na razie, cześć, siemano.